Nie! To nie był bug! To nie był bug, Karol! Biegniesz?
Tu jest koniec!
Biegnę! Zapierdalam!
Tu jest koniec!
Zapierdalam! O.
Mamy to!
Mamy to! Kurwa, mamy to!
Jest!
Udało się! O, baseny! E, Karol, gdzie ty jesteś?
Padłeś. O kurwa. Ej, też masz takie jakby lagi?
Tak, ale jak to ładnie wygląda, wow! Ej, Karol, gdzie ty jesteś? Ej. Ej, i też zobacz za okna, jak to zajebiście wygląda, wow.
To są okna?
No.
Ja nie widzę okien.
Ja mam takie okna, kurwa, tutaj. Takie leciutkie... Wiesz co, ja sobie może zmienię z ultra na um, epickie.
U! Znalazłem coś.
Wiesz co, Karol, daj mi chwilę.
Są takie filmy, gdzie ci właśnie takie rzeczy wyskakują i masz wtedy wrażenie, że już ci się to kiedyś śniło.
Hmm. Nie wiem, co to... Nie wiem, nie, nie mam pojęcia, jak się to nazywa.
Kurwa, ale to jest pojebana mapa teraz. Sobie patrzę, ciekawe co tu może wyskoczyć.
Może to nie ma potworów. Nie wydaje się szczerze, jakby to były potwory. Wiesz co?
Nie, nie, ale pytanie, gdzie ty jesteś?
Hmm. Z tego, co pamiętam, bo czytałem...
Dobra, powiedz mi, gdzie jesteś najpierw.
Um, no nie wiem, jestem w takim pokoju, po prostu z paskiem wody, po bokach są a, takie no kafelki, na których można siedzieć i na prawo są takie okna, z których wyskakują bardzo ładne promienie słoneczne i za, za, tych ok, za tymi oknami jest morze po prostu.
Dużo tych okien? A to jesteśmy gdzie indziej.
Czytałem o tym poziomie, by the way, kiedyś i ten poziom ma dwie jakby fazy. Jeden jest, gdzie takie kafelki są... O mój Boże. Tak, to jest ten poziom, o którym czytałem. Tutaj nie ma chyba potworów. Wow, widzę coś z daleka tam za tym oknem. Widzę jakiś kwadrat po prostu. Nie wiem, co to jest, ale po prostu widzę jakiś kwadrat za tym oknem.
Jesteś pewny, że bo ja...
Co, Karol?
Ja pierdolę.
Karol, co? Karol?
Ej, dreszcze mnie przeszły w chuj, wchodzą...
Karol, co się stało?
Ja pier... Ej, spociłem się cały teraz. Ej, znalazłem takie pomieszczenie.
Co się kurwa stało?
Duże w chuj.
Jakie?
I co tam było?
Tu jest ma malutkie wejście przez takie jakby drzwi. To jest w duże. Jest tutaj wody, nie wiem, z dwadzieścia centymetrów. Tu są schody do góry wejście. Ej, nie, ja się boję.
O mój Boże.
Ja mogę ci dać streama na Discordzie?
Nie, po prostu się znajdźmy, ale...
Ej, ja się boję.
Jezus, Karol, po prostu poczekajmy może na siebie, co?
To ty możesz, możesz szukać mnie, bo ja nie mam żadnych.
Jezu.
Mnie już całe...
Ej, powiem ci tak, to jest takie kurwa straszne.
Mnie już dreszcze w chuj przeszły.
W sensie może nie straszne, ale wiesz co?
Jeszcze jakby tutaj była jakaś tamta muzyka. Aczkolwiek bez muzyki jest jeszcze...
Ale tu nie mam, wiesz co, czytałem o tym poziomie i tutaj nie ma żadnej muzyki, nie ma żadnych potworów, dopóki nie, zna, nie, prze, nie zmienisz pewnych pomieszczeń, nie, nie, zmieni, nie, nie zmieni się typ pomieszczeń, ale jak na razie wątpię, że znajdziemy jakieś potwory, ale bardziej tu chodzi o to, że tu po prostu nie ma niczego innego, tylko ta woda po prostu i dźwięki pluskania jak chodzisz. No i właśnie o to w tym chodzi. Czujesz się, jakby cię coś obserwowało, ale no nic nie ma dookoła. I tylko jesteś ty i te dźwięki.
Dobra. Szukaj takich yy, labiryntu wodnego.
No niby znalazłem.
Znalazłeś? To gdzieś po boku szukaj.
No niby,
Gdzieś po boku.
niby jestem w jakimś labiryncie.
Ty widziałem jakieś światełko.
O, jest jakieś ciemne pomieszczenie?
Ciemne pomieszczenie.
O, o nie, Karol, Karol, okej, słuchaj. Znam ten poziom. To słuchaj, w białych kafelkach nic nie będzie, nie? W, jakby w białych kafelkach po prostu dźwięki są wyciszone i słyszysz tylko tuptanie swoich, jakby wiesz, nóg w tej wodzie. Ale znajdziemy też pokój, gdzie są czarne kafelki. A w czarnych...
Ale ja już dwa razy znalazłem czarne.
Nie wchodź do czarnych kafelków, najpierw siebie znajdźmy, okej? Po prostu poszukajmy siebie pod... Jesteś! Dobra.
Właśnie tam byłem wcześniej, tam, tam, tam gdzie ty byłeś, tam były czarne kafelki wcześniej.
I ten pokój cię tak przedstawia.
Patrz, zobacz to.
O mój Boże. Ej, poczekaj, zrobię screenshot. Ej, Karol, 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 Karol. Proszę tak stań tutaj, patrząc się tak leciutko do góry, ja zrobię screenshota, okej? Ale nie, to jest takie kurwa piękne, naprawdę. Tak genialnie to jest zrobione. Ej, Karol, chodźmy tutaj na chwilę jeszcze. Ale pamiętaj, kiedy będą czarne kafelki, to tam już będą potwory. Nie wiem jakie, w sensie słyszałem, w sensie było opowiadane, jakie tam są potwory w tych czarnych kafelkach, ale no nie wiem jakie dokładnie będą. Podobno jakieś szkielety możliwe. O, hell no. Hell, <laughs> hell no.
<laughs>
Papier, kamień, nożyce.
Może jutro dokończymy.
Papier, papier, kamień, nożyce na czacie według mnie.
No.
Pa, poczekaj, papier, kamień napiszę. Papier, kamień. Dobra, trzy, cztery.
Jest!
Oj.
Jest!
Nie. Nie. No to go.
Wchodzisz tam.
No to go. Dobra.
Ogólnie widzowie, był ka kamień, kam kamień, papier, nożyce. Ja dałem papier? Kasperek dał kamień. No i idź. <laughs> Gdzie znikasz?
O. Chodź, Karol, tutaj.
Ej, stój. Czekaj na mnie! Cofnij, cofnij do mnie, bo się zgubiłem.
A ty mnie nie widziałeś tam?
Nie.
Nie, no może chodź. O mój Boże, nie. Hell no.
Czekaj.
Nie, no może nie. Ale poczekaj, wiesz co, bo nie mogę ruszać myszką do góry i na dół. Wiesz, o co chodzi?
A, udajesz, udajesz, żebym ja poszedł pierwszy.
Nie, ale serio, nie mogę ruszać myszką do góry i na dół.
Biegnie za nami coś. Uciekaj.
Ej, ale wyobraź sobie, nagle, kurwa, coś się wychyla z tamtego korytarzu i po prostu się na nas patrzy. Nawet nie biegnie. Nic nie robi, tylko się po prostu na nas patrzy. No wyobraź sobie to, kurwa. Dobra, Karol, idziemy tam, chodź.
Dobra, ja idę z, centralnie za tobą.
Idę po prostu prosto, okej?
Czekaj, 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 stop, cofaj. Do ściany dojdź.
Co chcesz, kurwa?
Do ściany dojdź.
Okej.
Nie widział.
No chodźmy po prostu prosto. Ja zamykam oczy.
Nie, nie, nie.
Poczekaj. No idziesz za mną? No chodź za mną.
Ej, jak zamykasz oczy, to ja nie.
Ja, no, ja po prostu zamykam oczy i idę do przodu.
Dobra.
Karol, słyszałeś to? Karol, słyszałeś to? Słyszałeś to?
Słyszałem deszcz, tak?
Znaczy, jak tam poszedłem, to po prostu nagle zaczęło bardzo szumić dookoła.
A no to tutaj było tak słychać. No, mogło być to szumienie, ale to jest, było tak, jakby zaczął padać deszcz.
Dobra, chuj mi w dupę, lecę.
O.
I znowu mnie odnawia w tym samym miejscu.
Czyli po prostu... Aha, rozumiem. W sensie, by the way, jak wcześniej wspomniałem, um, to, co tutaj się dzieje jakby, to są po prostu tapety, które my odgrywamy, nie? Jakby wiesz, dlatego tutaj chodzi o remaining footage, czyli zna o znalezienie... Co się stało, Karol?
Ja wychodzę.
A, dobra. Ale cię kurwa sram, by the way. <laughs>
Dobra, tylko gdzie idziemy? Bo to ważne jest.
No, chodź. Tutaj na lewo.
A właśnie, ja tam na początku na spawnie miałem czarne kafelki. Tam miałem inne wejście, nie? Ale no nie wiem, czy szukamy tutaj czegoś, czy...
E, nie, po prostu ci pokażę mój spawn i później pójdziemy na czarne kafelki, bo tutaj wszystko raczej przeskautowaliśmy już. Ale no, taki fajny vibik tego kanału, naprawdę. O! Tutaj? Okej, wiesz co, nie, nie, Karol, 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 cofnij się.
Byłeś?
Tutaj jeszcze tam nie idźmy, tylko chodźmy tutaj. E, najpierw na ten mój spawn, później pójdziemy tam na prawo i na końcu na te szare kafelki.
Strasznie mnie ciekawi kolejny poziom.
Tak. A ja, ja wiem, jakie będą poziomy, tak szczerze, oprócz... Tu? Nie wiem, może tutaj? Tak, to jest tutaj raczej.
Tutaj się respiłeś?
Tak, to się raz... I zobacz, jakie to jest zajebiste. Patrz.
Fajne.
A zobacz, patrz, wejdź do tego okna, przyjdź tutaj.
Za oknem widać tę wodę też.
Tak, ocean. I zobacz tutaj i patrz się tak na lewo. Tak tutaj i zobacz tam na lewo, tam jest jakiś kwadrat, kurwa, nie?
A to mi się wydaje, że z tamtego miejsca, gdzie tam byliśmy wcześniej.
To jest...
Co mówię, żebym tam nie szedł.
O, bardzo, bardzo mądre.
Ja myślę, że tam jest. Hmm.
No to chodźmy tam na prawo. Bo te szare kafelki tam pewnie będą potwory, wiesz?
Pokaż mordę.
Co?
Nie morda twoja wyglądała tak strasznie dobrze.
Tak! Też o to wcześniej zauważyłem. Tak kurwa światło się odbijało dziwnie.
No.
Nie mogę tu wskoczyć.
Nie da się?
No nie wiesz. Wiesz, szczerze, może to też będą potwory, musimy uważać.
To wyjdźmy. No.
Tak, rozdzielmy się, kurwa.
Nie <laughs> wiem, czy to dobry pomysł, boję się.
O! Karol! Chodź tu.
Tutaj nic nie ma.
Tak? To pa kurwa... Oj, a wchodź tutaj chwilę, przez... Chodź tutaj chwilę.
Dobra, no to chodźmy tu. A po... W sensie tu jest jakieś przejście, ale... Chodźmy.
Chodźmy zobaczyć. Wiesz co, nie biegajmy, bo może tu będzie jakiś potwór.
Proszę. Żadnych jumpscare. Ej! Kojarzę to. Ajajaj.
<laughs> <laughs>
<laughs> Kończymy na dzisiaj grę, co?
No to co, teraz ty lecisz chyba, nie?
A może nie wiem, chodźmy razem.
Dobra, dawaj, razem chodźmy. Ja zamykam oczy.
Nie! Nie zamykaj.
<laughs> Dobra, nie zamykam oczu. Lecimy. Dawaj, go.
Ale ty pierwszy.
Nie no, ty pierwszy, ja nie byłem pierwszy.
No to razem. Chcę cię widzieć obok.
Dobra, razem, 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 chodźmy razem, go. No chodź, dawaj, nie bójmy się.
Co to jest?
Co?
O! Na ścianie.
Coś jest na ścianie?
No tu, widzisz?
Kafelki.
Się świeci.
Dobra, dawaj, lecimy do przodu. Ja lecę do przodu, dawaj, go. Trzy, go. Wait.
Nie widzę cię. Może tyłem chodźmy.
Nie. Dobra, idę, po prostu idę.
Dobra, ja też. No i... A... Gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię. O kurwa.
O.
I po prostu się ginie, jak się wchodzi. Dobra, to chyba musimy po prostu omijać te czarne miejsca, tak?
Tak, to się po prostu ginie. Znaczy, no nie wiem, może się coś ciekawego znajdzie. E, chodźmy tam na prawo znowu.
Okej.
Dobra.
Pewnie idzie. Ja pierdolę.
<laughs> Patrz kurwa na lewo, co jest, by the way. <laughs> Problem?
Wchodzimy tam?
Że chcesz wskakiwać?
Skaczemy do wody?
O! Coś mnie chyba wzięło.
Nie, tam nie jest. I po prostu tam też...
W sensie ja umarłem, nie?
No.
Coś mnie tam wciągnęło, kurwa.
To znowu w to samo miejsce? <clears throat>
No i zostało nam tam jeszcze jedno wejście na prawo, nie? Bo ja znam trochę lore tej gry, nie? I kurwa...
A skąd wiesz?
Co?
O Boże, skąd wiesz?
No bo ta gra jest bazowana na fandomie pewnym takim. Uh, Backroomsy, no bo wiesz, odpowiadałem ci już o tym.
U.
O kurwa!
<laughs>
Spierdalaj!
Aż tak? <laughs> Ty kurwa nie jest jumpscare.
Chcę Trixa! Ja pierdolę! Ja pierdolę, ale mnie wystraszyłaś!
Sorry.
Kurwa! O, hell no! Hell no! No, lecisz, kurwa.
No ja już połowę przeszedłem teraz.
To jest...
Eee, no. Poczekajmy na Trixa, aż przyjdzie, dobra? Wychodzę i zaczynamy jeszcze raz serwer. Uwi- Kurwa, Trix, zabierzemy cię tam, gdzie my poszliśmy, okej? O, o, opa, hej, kutasie.
To, to ja się ruszę. O, jesteś.
Jak?
Siema, geju.
Nie ma.
Dobra, idzie.
Ale Jezu.
Ale tam nie, nie ma nic.
A nie, może, ej, Trix, Trix, Trix. Chodźcie, chodźmy pokazać to fajne, to, to takie fajne do, do Trixa.
Siu, siu.
A, no bez kitu.
Patrz, Trix.
No dobra, i co teraz? Idziemy tam?
No idź jak chcesz, dawaj.
<laughs> Z chujami.
Zobacz tam.
Nie, dobra, ja się boję, że jakiś trup mi wyskoczy na ekran, nie?
<laughs> My tutaj siedzieliśmy ostatnie dziesięć minut przed wejściem.
<laughs>
To jest okropne, bo tu jestem pewny, że coś nas będzie kurwa goniło. No zobacz, Trix, nie biegaj. Trix, nie biegaj tutaj.
Dobra, dobra.
Bo to akurat nie wiemy, czy coś będzie, czy nie.
Tu jeszcze was nie było?
No tu, tu tylko byliśmy
A, a, to,
Byliśmy tylko na wejściu.
dwie minuty.
a, to, a dlaczego wy mnie zawołaliście?
Nie...
Baliście się tam tych rzeczy?
No ja się kurwa nie dość, że... Nie, no bałem się w chuj.
Aha, dobra, bo ja tam tak na chill.
<laughs> Wystraszył się mnie po prostu.
Mhm.
Jak mnie zobaczył, kurwa, taki umięśniony jest.
Co? Moje naturalne kolory. E, co?
To są dwa wejścia, chodźmy na to na wprost najpierw.
Które?
Dobra, na ostro.
No tutaj najpierw chodźmy.
Bunny hopem. Ufiu. E? Q? Kościół. Czy tam takie mechaniki? Fiu. Żyje?
Hmm. To powinny schody powinny zniknąć, nie?
No, chodź, może wróćmy tam, gdzie byliśmy, bo tutaj nic nie
Nie, no
Nie, no jeszcze
ma.
chodź.
tu jest coś.
Tu już nic nie ma.
No chodźmy przecież.
Tu już jest zwykłe przejście jakieś.
Ale to jest kurwa pojebane.
Tu coś jest. A, tu będzie czarne wejście do, do miejsca czarnego.
No zwykłe tunele.
Tutaj?
Tak.
Tak, jest, jest.
To co?
Bo, bo mnie wcześniej tam odnawiało.
Chodzimy?
Ty.
Wait, nie, to jest co innego! Stop, to jest co innego.
Wejść czy nie?
No dobra!
Ja tu nie chodzę.
O, kurwa!
No, do, cofaj, cofaj, cofaj! Nie można już.
No i chuj.
Zamknę oczy, biegam do przodu. Powiem tak.
Ja z otwartymi oczami.
Było czarno i szumiło.
E, to lecimy już tam do tych czarnych kafelków, czy jeszcze tam eksplorujemy dalej?
Ja idę znowu w te rozwidlenie.
Jest, ale oni okropnie oddychają. Sobie przecież ja trochę nam grę, bo się cykam. Ja się trochę cykam.
Chodźmy teraz tam.
Gierka pięć procent u mnie jest, powiem.
Też słyszycie tak głośno to, jak skaczę?
Ale nie tak głośno.
To jest najgłośniejszy dźwięk w grze.
Troszeczkę słychać.
Takie wrażenie.
Bardzo mnie irytuje to oddychanie. Ja się boję.
Tak, to, to jest wkurzające.
Uuu, co to?
Wkurza mi to, że jak patrzę na te ciemne ściany, to one są tak jakby takie przez te...
Tak, też coś...
A bo ja mam, ja mam włączony ten kolorowy tryb, nie wiem jak ty.
Nie, mam wyłączone.
Ej, tam coś jest i czerwone to jest. Niebieskie.
Musimy to sprawdzić w takim razie.
Ale nie, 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 okej. Okay. To jest, to jest coś z loru, nie? Słuchajcie, to jest takie coś, to was zaprowadzi, to was zaprowadzi do, to was zaprowadzi, nie, to was zapro, jeżeli tam wejdziecie, to to was zaprowadzi do poziomu, gdzie, dobra, mówię wam co tam jest, czy lecimy po prostu dalej?
<laughs> Dildo! A to, to jest zjeżdżalnia. Mogę skoczyć do tego kółka.
Um, to jest poziom, gdzie musimy przebiec tak około dziesięć kilometrów i tam będą nas cały czas goniły potwory.
Po lewej doły, tak?
Aha. A jeżeli pójdziemy do, ta, do tamtego pokoju z czarnymi kafelkami, no to nie wiem, co tam będzie. Znaczy, wiecie, możemy zrobić...
Jakimi czarnymi kafelkami? Jakby tu są trzy pary drzwi, gościu.
Mo, e, e, znaczy, powiem ci tak, tam jeszcze jest jedna sekwencja, gdzie są po prostu takie... Gdzie jest, jak widzisz te białe kafelki tutaj, nie?
No.
To to będzie poziom z czarnymi kafelkami, tylko że no tam prawdopodobnie już będą potwory. To gdzie idziemy? Tutaj? Może bo wiecie, po prostu...
A ten po lewej to jest bieganie, tak jak biegaliśmy wcześniej tym, tymi...
A, chodźcie, kurwa.
Gdzie idziemy?
No do tego poziomu.
O, przeszliśmy poziom. Kurwa mać.
O kurde, boję się. Dobra, jestem z kimś? Dobra, jesteśmy w trójkę.
Coś... Ja pierdolę!
O, już to zginął?
Tak mnie to złapało.
A mnie dreszcze przeszły, chłopaki.
<laughs> Po prostu kurwa biegnijmy, po prostu kurwa biegnijmy.
Ale ja nie widziałem tego. Zginmy jeszcze raz. Zginmy jeszcze raz, ale ja chcę na nich spojrzeć po prostu.
O kurwa!
Dobra.
<laughs> O kurwa!
Dobra, biegnijmy.
I jak się przez...
<laughs> Debil się zablokował. Tylko chyba przeskoczyć nie można, tylko trzeba obejść po prawej, wiesz?
Po prostu kurwa biegnijmy.
I, i jak to przeskoczyć?
Po prawej obejdź.
Po prawej obejdź debilu, dobra, bieg, po prostu kurwa biegnijmy.
A, nie widziałem przejścia.
Jestem najdalej od was, jestem pięć kilometrów od was.
Co ty mówisz?
Chłopacy, czemu muszę być ostatni?
O, dobra, o!
Czemu muszę być ostatni?
Kurwa.
Dobra, lepiej, że jestem ostatni.
Kurwa! Nie! Nie! Nie, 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 nie.
Lepiej, że jestem ostatni. <laughs> Wiecie, co jest najgorsze? Wiecie, co jest najgorsze?
No.
Że cieszyłem się, że jestem ostatni, bo mogę obijać mieszkoty, które wy opuszczacie, ale potem jak dogoniłem Kaspra, to Kasper wszystko na mnie przewracał.
<laughs>
<laughs> Uciekaj, uciekaj.
Ja pierdolę!
Dobra, na odcinku.
O!
No, posuń dupę! No posuń dupę!
Mój dupę.
Biegnij!
<laughs>
No o czym mówisz? Zapierdalaj!
Ej, patrz, tu jest jakiś face.
Co jest?
Tu twarz, zobacz.
Wait.
Kto umarł?
Pobiegłem prosto i stamtąd wyszły potwory.
No.
Tak, wie dlaczego? Bo ja zostałem z tyłu i patrzyłem sobie w ściankę. Tutaj, zobacz, tu jest ten ryj kolorowy.
Tak.
No zaspierdalaj.
<laughs>
No czemu ja jestem ostatni?
Ale kurwa parkour.
Ja jestem ostatni.
No pojebało!
Nie żyję. Zablokowało mnie.
No ludzie, no!
No i chodziło o to, że te drzwi się otworzyły i z lewej i z prawej była szpara, ale ta z lewej była o milimetr krótsza i mnie zablokowało. <laughs> Wiecie, co mogę zatrollować was? Że nie zacznę biec do przodu, tylko zostanę z tyłu, a wy pobiegniecie i na was z przodu wyskoczą.
Kurwa, mać! Parkour! Parkour!
Najlepiej jakbyście nie ruszali myszką, tylko A D klikali. To wtedy będzie wam łatwiej.
Parkour! Ej, tu jest jakieś wejście! Parkour! Parkour!
Drzwi!
Zablokowałem się!
Kurwa! Bejtowany!
No! No!
<laughs> A, zbejtowali cię, Karol!
Oj, co się stało?
Tam drzwi się otworzyły i myślałem, że tam jest wejście.
Karol się zatrzymał.
Dobra, parkour!
Nie, bo z drzwi wypadają rzeczy.
Parkour! Parkour!
Pojebało was?
Ty kurwa! No i... Dobra.
Widzisz, biegnę pierwszy teraz.
Ej, dawaj mnie pierwszy.
<laughs> Zobaczę, jak będziesz blokował Kacpra.
No nie wytrzymam, no. Kto się zablokował na takim czymś?
Nie ja.
Za mną, za mną, po prostu za mną, za mną.
Dobra, sukces, mamy pierwsze drzwi.
Nice.
Oskar, jak jesteś wolny, potykał się od ciebie.
Zamknij pizdę i graj.
<laughs>
Dobra, dawajcie. O, o kurwa, jak to jest blisko. O, o, tu, tu, kurwa!